Siemaneczko, z tej strony PeQe, zapraszam was już na film, ale zanim to mam parę drobnych ogłoszeń. Po pierwsze, jesteśmy blisko 20 tysięcy. Tutaj się wyświetlają osoby, które ostatnio zasubskrybowały kanał i dziękuję mega za to, że jesteście. I posłuchajcie, zbliżamy się do tych właśnie 20 tysięcy, na których będzie, z okazji których oczywiście będzie specjal. Ale też jeżeli chcecie drugą część tego poradnika sprawdzania, zostawcie dużo łapek w górę, wtedy będę wiedział, że trzeba go szybko nagrać, bo pewnie jest część osób, które właśnie są adminami i nie wiedzą, jak sprawdzać, tak więc dajcie tę łapkę w górę, no bo to jednak motywuje do pracy. I tyle. Dziękuję tym osobom, które teraz właśnie się wyświetlają, jeżeli tego jeszcze nie mówiłem, i zapraszam już do odcinka. Siemaneczko, już tu jestem na serwerze, tak więc ja wam szybko to opowiem, szybko tutaj streszczę, żebyście po prostu mieli pełen poradnik. Wiecie co, jak się wyrobię, to wszystko zamieszczę w formie tekstowej, ale jak nie, to niech ktoś po prostu ogląda, jak sprawdzać. Tak więc zaczynamy na początku od opcji. Ja zawsze tutaj sprawdzam ustawienia stopera i każę zjeżdżać na dół, tak? Każę zjeżdżać na dół i szukamy dwóch linijek. Szukamy launch version i linijki version. To oczywiście może być na przykład napisane Huzuni, a na przykład ktoś może nie mieć Huzuni tego, ale to już nas to nie interesuje, także ktoś na przykład chce strollować sobie admina, tylko po prostu tak jest. Mamy wersję 1.11.2, tu się wszystko zgadza, Optifine, gotowe. Możesz zobaczyć na przykład tutaj też resource pack jaki jest, ale nas to na razie nie interesuje. Od razu, jeżeli tu jesteśmy, możemy kliknąć paczki zasobów. Mogą być na przykład tutaj texture pack X-Ray na przykład, nie? Takie rzeczy tutaj mogą być. I ja zawsze każę tutaj, to jest mega ważne przy słabszych komputerach, żeby gracz wychodził przyciskiem Escape, wtedy go nie zlaguje. Wtedy nie ma takiego przeładowania tych teksturek, tak? Nie ma tego, jak klikniesz done, no to wtedy ten gracz jednak te tekstury się jeszcze raz mu załadują, a przy słabszych komputerach czasami trzeba czekać, nie wiem, 20-30 sekund, tak? Więc to nie jest za bardzo fajne i po prostu przedłuża tylko sprawdzanie. Ja kolejną rzecz, jaką robię, to każę dla gracza wcisnąć przycisk F3. Tu mamy na przykład potwierdzenie wersji, jaka to jest wersja. Vanilla, czyli tutaj akurat nie jest na żadnych cheatach. Możemy sprawdzić, jakie ma CPU, nawet jaką ma kartę graficzną, ile ma RAMu przypisanego do Minecrafta, jaką wersję Java ma, ale to nas za bardzo nie interesuje. I teraz uwaga. Ja stosuję dwie metody, jeżeli na przykład podejrzewam, że są to skrypty. F3 plus A to jest przeładowanie ogólnie chunków i F3 plus T, czyli przeładowanie tekstur. Przeładowanie tekstury zawsze zawiesza Minecrafta, jeżeli skraszuje, to Na 99% są to po prostu jakieś cheaty, ewentualnie ktoś ma bardzo słaby komputer, ale nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby komuś wywaliło przy tym. Szczególnie na tych cheatach, które są z fogiem, tak? Na tych skryptach, ale tych skryptów chyba ostatnio za bardzo nie widać. Kiedyś były, ale ich już tutaj za bardzo nie ma, przynajmniej nie znajduję w Polsce. Dobra, wróćmy się teraz do Minecrafta, ja tutaj do ustawień graficznych, w który już tutaj wszedłem. Ja akurat mam tutaj Optifine, więc mam shadery. Tu mogę sobie włączyć, wyłączyć, jak chcę, nie wiem, typu takie, czy tam jakieś inne. Ale one brzydko wyglądają niestety na tej wersji. Znaczy no brzydko. Patrzcie, są takie białe kropeczki, nie wiem od czego. Czekajcie, o. Zawsze warto się spytać, jeżeli ktoś ma wersję z Optifine'em, czy może tego Optifine'a pokazać, typu na przykład czy przez C, czy przez kontrolę, ja akurat mam pod C Optifine'a. I jak widzicie, Optifine działa. Niestety te shaderki, no nie są jeszcze przeze mnie tutaj skonfigurowane, więc na razie je sobie wyłączę. Od czego zaczynamy dalej? Znaczy od czego teraz będziemy kontynuować sprawdzanie. Ok, wyłączone. Będziemy kontynuować sprawdzanie teraz przez sprawdzenie statystyk. Ja wiem, że te cheaty, które wykorzystują statystyki, to jest na przykład Wurst. Tutaj powinno być coś takiego jak, może wam wkleję screena, raczej nie wkleję, bo zapomnę, ale tu może być na przykład właśnie, że uruchom Wursta albo disabled, albo abled chyba, tak, jakoś tak było. W Wurście nie pamiętam tylko, wiem, że tu Wursta da się wyłączyć w bardzo łatwy sposób. I tutaj właśnie mamy Wursta, nie wiem, czy coś jeszcze mamy. I teraz wracając do opcji graficznych, tu oczywiście można się na przykład pobawić w sumie wszystkimi rzeczami. Ja jestem akurat na shaderach, więc wam tutaj nie będę wszystkiego pokazywał. Tak jak mówię, raczej tych tutaj się nie stosuje. Co możemy jeszcze sprawdzić? Bo to jest bardzo fajne. Bardzo ważne jest, żeby sprawdzić, co taki delikwent wpisał na czacie ostatnim razem, szczególnie jeżeli może mieć jakieś na przykład niespotykane cheaty. I w tym celu wykorzystujemy strzałkę w górę. Ja na przykład tutaj mam T. I teraz jeżeli na przykład ktoś takie coś ma, niech wciśnie Enter, tak? I przy T na przykład, przy Salosie się wyświetli całe chyba GUI, nie, T GUI musi być, tak, to się nic nie wyświetli, ale będzie napis, że Salos coś tam, tak, że nie ma takiej komendy. Tak więc możemy takie, czy możemy kazać ukośnik T, czy możemy kazać wpisać komuś kropeczkę, czy kropeczkę na przykład on, to wiadomo, jeżeli na przykład coś się wyświetli w stylu, na przykład, nie wiem, tam, że nie wiem, uruchomiło się czy coś, no to wiadomo, że to są jakieś cheaty, skrypty, jakkolwiek to zwał. Do opisu oczywiście wrzucę całą listę cheatów, którą gdzieś tam kiedyś przygotowałem sobie. Jest tam chyba kilkanaście przynajmniej, kilkadziesiąt chyba tam wypisałem ich różnego rodzaju nawet wersji. Jeżeli nie zapomnę, to wrzucę <laughs> w tym filmie, jeżeli zapomnę, to w następnym. Albo uzupełnię po prostu opis. I co możemy dalej zrobić, tak? Jeżeli już sprawdziliśmy sobie to, to wiadomo, że fajnie byłoby sprawdzić ogólnie tutaj menu, tak? Ale nie chcemy, żeby gość się wylogował, żebyśmy go mieli cały czas na tym, więc ja zawsze odpalam drugiego Minecrafta, ale o tym będzie w kolejnym poradniku, jak to wszystko zrobić. I ja teraz zawsze, jeżeli to już sprawdzę, ja oczywiście po kolei tego nie robię, zawsze każę komuś otworzyć folder z paczkami, to jest fajne i od tego zaczniemy kolejny poradnik. A póki co ja Wam już będę dziękował, jeszcze tylko jeden sposób pokażę. Klawiatura ekranowa oczywiście, no klawiaturę ekranową bardzo łatwo oszukać, więc ja proponuję zawsze, żebyście się rozłączyli. Patrzcie, na przykład mi tu od razu wchodzi w to, klikamy Escape i tutaj nic nie ma. Ale co tu może być? Może być na przykład tu napisane Resilience, kiedyś miałem chyba tu, albo tu Resilience gdzieś napisanego. To też może być Resilience, może być Huzuni, może być Nodus, mogą być wszystkie cheaty, które mają takie ładne menu, albo mają po prostu napis w menu. I chyba tyle, tak? Ja też proponuję, żeby jak tu osoby właśnie wchodzą, to przede wszystkim, tak jak mówię, ustawienie stopera, paczki zasobów patrzyły tutaj to. Tak więc jeżeli komuś się ten poradnik spodobał w jakimś tam stopniu oczywiście, będzie oczywiście kontynuacja na przykład na pulpicie i później będą jeszcze oddzielne programy, które służą do cheatowania w stylu na przykład Vape'a, czy w stylu jakichś cheat engine'ów, czy czegoś takiego, to może zostawić łapkę w górę. Dzisiaj niestety mówię, tak jak mówię, bez mojej brzydkiej mordy, ze względu na to, żeby nie zasłaniać tutaj niczego w poradniku. Tak więc ja już Wam dziękuję. Codziennego cheatera na razie nie będzie, bo nowej edycji nie ma, a przypomnę, że codzienny cheater jest codziennie, oprócz weekendów, żebym miał po prostu taki, wiecie, taki luzik, a nie musiał się spinać, że trzeba coś nagrać. W weekendy będą takie luźniejsze filmy wlatywały, jakieś tam może minigierki czy coś takiego. Tak więc tyle ode mnie, dziękuję i do usłyszenia w kolejnym poradniku.